Muszę przyznać, że do furii doprowadza mnie używanie słówka około, a właściwie używanie tego słówka bez wiedzy o tym, że około tylko i wyłącznie rządzi dopełniaczem. Około 20, około 30. Boże święty, to już na zdrowe ucho słychać, że coś jest nie tak. Przecież to jest dopełniacz. Około 20, około 30, o około 20. No to już jest jakieś kuriozum. Kiedy ja z młodymi rozmawiam i tłumaczę im, że w polskim języku jest zastępcze słowo. Mniej więcej i tu już nie ma problemu. Jest mniej więcej 20, bo mniej więcej to mianownik. Ale oni uparcie używają około i się mylą, straszliwie się mylą i jestem tym przerażony.
Około jest przyimkiem i tak jak inne przyimki w polszczyźnie rządzi rzeczownikiem. Zwykle nie mamy kłopotów. Mówimy około Nowego Roku, około Wielkiej Nocy. W takich sytuacjach chyba nikomu nie przyjdzie powiedzieć około Wielkanoc. Jednak jeżeli to około łączymy z czasownikami miary, objętości, to coraz częściej zamiast dopełniacza pojawia się mianownik. Wielu Polaków mówi około 2 tygodnie, około 20%, zamiast jedynie poprawnych około 20%, około 2 tygodni. Można oczywiście zastąpić to około innym określeniem, mniej więcej, które wymaga mianownika. Mniej więcej 2 tygodnie, ale około 2 tygodni. Jest jednak pewna różnica, różnica stylistyczna. Kiedy mówimy mniej więcej, jesteśmy bardziej potoczni. Jeśli więc tekst ma charakter oficjalny, około jest potrzebny. Wystarczy tylko pamiętać, że rządzi dopełniaczem.